Dzień dobry, jesteśmy na briefingu przed meczem z Motorem. Jest z nami Kacper Sezonienko. Cześć, Kacper.
Dzień dobry.
Czekamy na pytania.
Najpierw od wczorajszej imprezy na Łowiance zacznę. Oblegany byłeś dość wczoraj przed kibiców, przez kibiców po tych ostatnich dobrych meczach i, i tam widziałam, że właśnie dużo zdjęć, autografów, ale i miłych słów w twoim kierunku y, ludzie kierowali. Jak to odbierałeś w ogóle?
No na pewno, na pewno bardzo fajnie, dobrze się tu czuję w Gdańsku, na pewno też czuję te, te, te wsparcie kibiców i, i myślę, że, że każdy z zawodników wczoraj rozdał dużo autografów i, i na pewno zrobił sobie kilka fajnych zdjęć.
To było dla ciebie zaskoczenie, że w takim y, stylu ciebie przyjęli kibice, że ty byłeś tym no, najbardziej fetowanym zawodnikiem?
No gdzieś, gdzieś, gdzieś już to wcześniej się też pojawiało, ja już też jakiś czas jestem tutaj w Gdańsku, więc, więc myślę, że, że, że to też z tym się wiąże, że, że jestem wychowankiem tego klubu i, i przez to ten, ten, ten aplauz.
A powiedz mi już na ulicy normalnie. Czy na ulicy normalnie ludzie rozpoznają ciebie, podchodzą? Jak to wygląda takie normalne życie?
Nie, myślę, że, że, że rzadko, aczkolwiek zdarzały się takie sytuacje, gdzie, gdzie ludzie podchodzili i zrobiliśmy sobie jakąś pamiątkową, pamiątkowe zdjęcie.
Bo sezonomania, tak to by trzeba było powiedzieć, jakby zapanowała?
No, nie mam pojęcia, nie mam, ciężko mi powiedzieć.
A powiedz mi właśnie piłkarsko, czy już doszedłeś do siebie po tych wszystkich letnich perypetiach, czy to jest jakieś takie przyspieszenie, co kiedyś gdzieś tam może brzydko mówiąc wyjść bokiem, jak to ty patrzysz na to?
Nie, myślę, że, że już jestem w stu procentach gotowy, gdzieś, gdzieś ostatni mecz też te siedemdziesiąt, po czym, po czym miałem tutaj może troszkę problemy z łydkami, <clears throat> bo, bo gdzieś ten okres przygotowawczy miałem ten moment, gdzie nie trenowałem, ale, ale już jest wszystko na dobrej drodze i, i mam nadzieję, że jak w najbliższym czasie będę mógł rozgrywać całe spotkania.
Bo licząc te statystyki również z poprzedniego sezonu, to jak się nic nie zgubiłem, to są trzy gole, dwie asysty, jeszcze karne wywalczone. Czyli to, to są jakieś imponujące statystyki.
No myślę, że, że nie jakoś może bardzo imponujące, a, aczkolwiek na pewno ta końcówka sezonu była naprawdę dobra z mojej strony i ze strony drużyny, bo, bo wygraliśmy sporo meczów na wiosnę i gdzieś, gdzieś pod koniec mogłem pomóc drużynie swoją dyspozycją.
Teraz wróciłeś na skrzydło, jak się tutaj znowu odnajdujesz?
No myślę, że gdzieś muszę prze-, przerzucić te, te zachowania z, z napastnika na, na skrzydło, aczkolwiek już na tym skrzydle też mam Kilkadziesiąt na pewno meczów rozegranych, czy to w Ekstraklasie, czy też w Centralnej Lidze Juniorów grałem, więc, więc na pewno zostały zapamiętane te zachowania.
Było osiemdziesięciolecie klubu, czyli rozumiem, musi być, musi być prezent, tak? W poniedziałek. Jaki ten prezent może być? Od was dla kibiców, dla Gdańska.
No na pewno damy z siebie wszystko, będziemy walczyć do końca i, i tylko celujemy w zwycięstwo na pewno.
Bo jakiego meczu się z tym Motorem spodziewasz?
Myślę, że to też będzie ciężki mecz, na pewno taki, taki mecz walki. Gdzieś, gdzieś z Motorem te, te nasze ostatnie spotkania nie były lekkie. Mamy na pewno średnią passę z nimi, dlatego chcemy to przełamać i już w poniedziałek, w poniedziałek zakończyć tą serię zwycięstwem.
A nie obawiacie się, że jest trochę was za mało jednak, nawet chyba w treningach troszkę ludzi może brakować?
Nie, myślę, że, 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 że praktycznie wszyscy są zdrowi, może gdzieś tu pojedyncze osoby, dlatego, dlatego myślę, że, że na pewno będziemy gotowi w stu procentach.
Widok tabeli z minusowymi punktami jeszcze deprymuje? Czy już się przyzwyczailiście, czy po prostu nie patrzycie na to?
No ja powiem o sobie, no to gdzieś, gdzieś nie patrzę w tą tabelę. Wiem, że, że, że zdobyliśmy jeden punkt, mogliśmy więcej, dlatego, dlatego ten mecz też będzie taki, gdzie, gdzie będziemy mogli po prostu zapunktować jeszcze mocniej.
I ja na koniec zapytam od siebie, czy masz jakiś indywidualny cel, jakieś założyłeś sobie statystyki, do których dążysz w tym sezonie?
Nie, właściwie to nie. Ja gdzieś chciałbym, chciałbym z drużyną te, te cele osiągnąć, bo jednak tutaj jest to sport drużynowy i wiadomo, że, że patrzymy gdzieś na te statystyki indywidualne, ale koniec końców no to wszyscy poszczególni zawodnicy gramy dla Lechii i to dla Lechii te punkty zdobywamy.
Tak patrzę na wasz bilans z Motorem, no to w ostatnich tych dwóch sezonach nie był on zbytnio udany. To też wpływa jakoś dodatkowo na motywację, jakieś takie przygotowanie do, do meczu właśnie pod kątem mentalnym?
No ja myślę, że na pewno może nas to, to tylko zmotywować, bo gdzieś patrząc tutaj w pięć ostatnich spotkań, to bodajże cztery przegraliśmy i jeden remis, licząc z tym sparingiem, który rozegraliśmy, więc to może być dla nas taka dodatkowa motywacja, że, że w końcu musimy się postawić i, no i żeby Motor nie, nie wywiózł z Gdańska żadnego punktu.
Jak myślisz, co będzie takim największym atutem Motoru, czymś, na co najbardziej musicie po prostu uważać w tym poniedziałkowym meczu?
Na pewno będzie dużo, dużo takich rzeczy. Na pewno musimy zagrać mądrze w defensywie i wystrzec się błędów, które nam się ostatnio przy, przydarzają. Też Motor na pewno ma szybkich zawodników na bokach, gdzieś też musimy, musimy z, tu z, z tym walczyć i, i przerywać te, te sytuacje już, już w środku pola, nie dawać sytuacji bramkowych dla Motoru.
Padło już tutaj to pytanie o skrzydło, to jeszcze zapytam ciebie o twoją dyspozycję, bo tak jak tutaj zauważyłeś sam, pod koniec sezonu zawsze Kacper Sezonienko się odpala i, i gdzieś tam zdobywa te bramki, a ten początek sezonu, bo też y, przynajmniej mam takie osobiste wrażenie, że jesteś chwalony za, za początek tych rozgrywek, mimo tych problemów, y, y, o których mówiliśmy, fizycznych.
Mhm, to prawda, gdzieś, gdzieś to poszczeg- w poszczególnych dwóch sezonach te końcówki były dla mnie, dla mnie na pewno bardzo dobre, a tutaj gdzieś od, od razu ten początek na pewno, na pewno ten przygotowawczy nie był dla mnie może taki, jak założyłem, bo gdzieś pierwsze dwa tygodnie trenowałem, później lekko się zmagałem z chorobami, ale, ale myślę, że jestem, jestem przygotowany w stu procentach do ligi i, i od początku chciałbym, żeby to, to właśnie tak wyglądało.
To jeszcze jedno pytanie, bo padło tutaj to, to pytanie o to minus cztery punkty. Mam wrażenie, że wy, trener, gdzieś odsuwacie to od siebie i, i rzadko o tym wspominacie, rzadko próbujecie to gdzieś tam wyciągać na światło dzienne. To jest taki zamierzony cel, żeby nie pamiętać i żeby skupiać się na każdym kolejnym spotkaniu, nie bacząc na to, co w tabeli?
Ciężko też mi, mi powiedzieć, a aczkolwiek ja gdzieś i chłopacy z drużyny myślę, że właśnie, że, że, że te punkty, no może je dostaliśmy, te minus pięć, ale, ale na pewno nie patrzymy, no bo, bo to myślę, że by miało tylko gorszy na nas wpływ. Musimy, musimy patrzeć to, co zrobiliśmy, zdobyliśmy jeden punkt i, i tak, i patrzeć w przód.
Liga długa.
Jeszcze mamy trzydzieści jeden kolejek przed sobą, więc, więc będziemy na pewno walczyć.
Dzięki, Kacper, i powodzenia w poniedziałek.
Dziękuję bardzo.